Witam Państwa. Dzisiaj w studiu goszczę dwie osoby, szefów Sportowego Klubu Jeździeckiego Artemor. Pana Janusza Kuźniarskiego, prezesa, i pana Aleksandra Obryckiego, wiceprezesa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cała, no niemal cała władza stowarzyszenia jest tutaj z nami. Powiedzcie mi na początek, skąd pomysł na stowarzyszenie Sportowy Klub Jeździecki i skąd nazwa Artemor?
Jesienią 2006 roku nawiązaliśmy kontakt z grupą młodzieży, która zapałała miłością do jeździectwa i chcieli się rozwijać. W związku z tym, żeby sformalizować to całe działanie i aby móc legalnie wpisać się do rejestru Wojewódzkiego Związku Jeździeckiego, Polskiego Związku Jeździeckiego i móc potem startować sportowo, trzeba było założyć stowarzyszenie.
Mhm.
Szukaliśmy nazwy. Najlepiej nazwa będzie, aby nazwa odzwierciedlała to, co się chce robić, dążenia nasze. Wybraliśmy nazwę Artemor. Jest to koń, który pod Janem Kowalczykiem zdobył złoty medal olimpijski na olimpiadzie w 1980 roku w Moskwie. I no, to jest taki... Wysokie progi sobie założyliśmy, ale
No rzeczywiście, jeżeli medal olimpijski, to bardzo wysokie progi.
tak, ale jest do czego dążyć. Jest do czego dążyć. Dobrze, jak sobie cele zakładamy bardzo odległe, wysokie, w związku z tym mamy do czego dążyć.
Tenże olimpijczyk, Jan Kowalczyk, współpracuje z wami?
Tak, jest członkiem honorowym klubów.
O, proszę.
Przy otwarciu klubu w październiku 2006 roku był z nami, otwierał klub, uroczyście przycinał taką wstęgę. A obecnie, parę tygodni temu był u nas, odwiedził nas, zobaczył, jak działamy, co się dzieje dalej,
Mhm.
uczestniczył w treningu i no naprawdę to jest bardzo fachowa pomoc. Tenże olimpijczyk w swojej karierze zawodowej wygrał, zdobył złotych medali ponad 670.
Niesamowite.
Do tej pory w karierze tutaj sportowców w jeździectwie nikt tyle nie osiągnął.
No też muszę dodać 17-krotny mistrz Polski. Jak gdyby 17.
11-krotny? 17-krotny mistrz Polski.
Wynik jak do tej pory nieosiągalny dla nawet w tej chwili czołówki polskiego jeździectwa. Goni go co prawda Grzegorz Kubiak, który ma na tą chwilę 8, ale no jak gdyby jeszcze sporo mu zostało.
No tak, jeszcze sporo zostało do zrobienia.
Kogo skupia stowarzyszenie? Jakie osoby?
Stowarzyszenie skupia młodzież zainteresowaną jazdą konną. Młodzież z Elbląga, jak najbardziej tak, z Elbląga.
Z Elbląga? Mhm.
Właściwie no, jesteśmy otwarci na wszystkie osoby z regionu, ale no, trudno tutaj powiedzmy uczestniczyć w zajęciach czy brać udział w treningach osób, które są daleko od Elbląga, mieszkają.
No tak, stowarzyszenie jest otwarte. Każdy młody człowiek zainteresowany jeździectwem może do Was zawitać i być członkiem stowarzyszenia?
Tak, jak najbardziej tak. Jeżeli zgłosi taką wolę i będzie się udzielał powiedzmy w tych zajęciach, które tutaj prowadzimy, czy inicjatywach, których się podejmujemy, jak najbardziej jest to otwarte dla wszystkich.
Mhm. Świetnie. Wasze stowarzyszenie jako jedno z trzech w Elblągu otrzymało projekt sfinansowany przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej pod nazwą Akademia Młodego Jeźdźca. Skąd pomysł na projekt i co się w nim dzieje?
W październiku 2009 roku, przepraszam, 6 roku, podjęliśmy działanie i treningi były ze składek członkowskich.
Szóstego.
No,
2006 rok to jest no, bardzo młode stowarzyszenie, 3 lata.
3 lata. No, stosunkowo młode, ale chcemy działać i chcemy.
Bardzo
Prężne, dzielne i chce dużo robić. I napisaliście projekt w związku z tym.
Tak jest.
napisaliśmy projekt.
Napisaliśmy projekt, gdyż nie każdego jest stać na to, aby no, mógł doskonalić swoje umiejętności jeździeckie. I był projekt, okazała możliwość, ministerstwo dało taką, żeby napisać. Napisaliśmy projekt i z tego tytułu otrzymaliśmy środki i dzieciaki, które zrzeszyliśmy w klubie, dostawały to, czego chciały, czyli treningi.
Mhm.
No tutaj kolega może jakby szczegóły, bo był tutaj jakby, no, to jest prawie jego dziecko.
Prawego dziecko. Słyszałem, że tam są spore sukcesy w realizacji tego projektu.
Tak, na tą chwilę jesteśmy jak gdyby w połowie trwania projektu. Projekt się zaczął na początku lipca. Chciałbym zaznaczyć też, że projekt był napisany dla osób, które chcą doszkalać swoje umiejętności jeździeckie, a nie których nie nauka jazdy konnej od samego początku. Czyli grupa, którą tutaj po weryfikacji zgłoszeń określiliśmy, była to grupa na jakimś tam poziomie już powiedzmy tych umiejętności jeździeckich, a my byliśmy po to, żeby je tutaj doszlifować.
Mhm.
W sierpniu, od 17 sierpnia do 26 mieliśmy dochodzeniowy 10-dniowy obóz jeździecki dla uczestników projektu. No i 27 jechaliśmy na egzamin na brązową odznakę jeździecką do certyfikowanego ośrodka przez Polski Związek Jeździecki w Kierzbuniu.
No i 10 osób zdało, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni.
10, czyli wszystkie osoby, które brały, no właśnie,
Wszyscy uczestnicy, czyli skuteczne
100 na
100% osób.
100%.
100, 100 na 100.
Czyli jesteśmy bardzo z tego zadowoleni.
Brawo, gratulacje.
Teraz 12 będziemy organizowali też zawody połączone z festynem, także no.
Te osoby, które tutaj tą brązową odznakę zdały, będą mogły w tych zawodach uczestniczyć, bo tak naprawdę brązowa odznaka jeździecka to nie jest tylko dokument, informacja czy plakietka na odzieży, ale to jest przepustka do sportu.
Mhm.
Obecnie przepisy Polskiego Związku Jeździeckiego wymagają do zawodów klasy L, LL, brązowej odznaki jeździeckiej.
Dosyć skomplikowane to jest dla laika, ale
Jak gdyby jest to pierwszy stopień w edukacji jeździeckiej, żeby
ja wyobrażam sobie, że to jest dosyć drogi sport, bo trzeba mieć konia, żeby na nim jeździć. I w związku z tym wy, pisząc projekty, pozyskując pieniądze, umożliwiacie młodym osobom, które no, nie mają tego konia, no bo skąd mają mieć, właśnie zajęcie się tym sportem.
Dokładnie tak jest.
możliwość.
Aha.
No tutaj przez gro społeczeństwa, powiedzmy, jeździectwo jest uważane za taki sport niszowy z uwagi na koszty, bo relatywnie koszty są wysokie.
Mhm.
Utrzymanie konia miesięczne z lekarzem to jest rzędu 1000 złotych nawet.
Mhm.
To jest, a tutaj my jako klub, no wiadomo, działamy w jeździectwie, chcemy dla tej młodzieży, wiemy, że nie stać, w związku z tym napisaliśmy projekt i mamy tego efekty.
Świetnie. Czy kupiliście w związku z tym konia?
<laughs> Nie.
Jeszcze nie.
Szkoda. Kiedyś słyszałem, że w ramach jakiegoś projektu jakieś stowarzyszenie kupiło konia. I to było możliwe, kwalifikowalne.
Nie, no.
Może w następnym projekcie.
<laughs> Może w następnym.
Konia, stajnie i w ogóle jeszcze wiele innych rzeczy.
W przyszłości.
Tak, na razie projekt wyszedł, jesteśmy z tego bardzo dumni, zadowoleni i efekty są naprawdę fajne.
Dobrze. Wspomniał Pan o festynie. Festyn rodzinny na cztery kopyta. Mam przed sobą program. Co tam się będzie działo?
To będzie festyn, <laughs> jak sama nazwa wskazuje, gdzie głównym punktem programu będą zawody w skokach przez przeszkody.
Tak jest. Tej dziesiątki, która już jest tak nie tylko.
I nie tylko, będą, bo nasza młodzież może startować w zawodach klasy LL, czyli na tych najniższych przeszkodach.
Mhm.
Potem jest klasa L, P, N, ale to już są wyższe klasy. Zaprosiliśmy tutaj z regionu stajnie, kluby jeździeckie, które zechcą być może do nas przyjechać i również pokazać swoje umiejętności no, szerokiemu gronu widzów tutaj zgromadzonych na tych zawodach. Przy okazji będzie zjeżdżalnie, będą atrakcje, będą kłady, skoki spadochronowe, wystawa prac ze świetlicy środowiskowej z Przezmarka, z MOPS-u w Elblągu. Także to będzie nie tylko będzie się działo, mamy nadzieję, że tutaj mieszkańcy Elbląga dopiszą i których serdecznie zapraszamy.
Będzie się działo sporo, oprócz samego. Teraz kiedy i gdzie właśnie?
12 września, sobota, teren Fundacji Końskie Zdrowie, Okulnik 4 w Elblągu.
W Elblągu.
Tak jest.
Ostatnie pytanie. Ilu Elblążan jeździ konno?
Nikt tego nie policzył, <laughs> ale myślę około 1000, 1500, z tym, że liczę na rekreację i sport.
Mniej więcej? Mhm. Dziękuję bardzo. Liczę, z kolei ja liczę, że dzięki waszej działalności tych Elblążan będzie jeszcze więcej jeżdżących na koniach. To piękny na pewno sport.
No, chcielibyśmy tego.
Chcielibyśmy.
Chcielibyśmy tego, jest naszym marzeniem zainteresowanie. To jest ciekawy sport, współpraca zwierzęcia z człowiekiem, no naprawdę bardzo ciekawy, bardzo ciekawy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
do widzenia.
Do widzenia.